Tam siedzi kotek pod filarami. Tam. Nie chcę jej kusić. Zostawiamy kotka. Idziemy do domku. Zostawiamy kotka. Chodź, zostawiamy. Idziemy. Idziemy. Idziemy, Milka. Chodź. Idziemy, idziemy, idziemy. Milka. Milka. Tam jest kotek. Tu Milka. Chodź, idziemy. Kotek też wyszedł sobie na spacerek. <laughs> Ciekawe. Biedny kotek, nie ma budki. Dlatego się chowa pod daszki, Miluś. Chodź, chodź. Zostawmy go, nie stresujmy.